Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na top 5 kosmetyków z aktualnej promocji w Rossmannie. Obecne promocje trwają do 30 września, więc nowe promocje będą 1 października. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście przeglądu promocji, bo tym razem był kilka dni później względem tego, kiedy te promocje się rozpoczęły, no to zostawiam Wam oczywiście miniaturę i link w karcie. Tak jak zawsze przeszłam przez wszystkie kategorie makijażowe, jest też pielęgnacja, więc możecie sobie sprawdzić, co tam ciekawego w tej promocji tym razem jest. A dziś w odcinku pokażę Wam 5 kosmetyków, które mam już sprawdzone. Zostawię Wam też w przypiętym komentarzu linki do filmów z testami tych kosmetyków takimi dłuższymi, no bo dziś Wam tylko opowiem właśnie o tych kosmetykach, przypomnę Wam je, no i powiem Wam, czy coś się zmieniło właśnie po dłuższym ich używaniu. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Pierwszy kosmetyk, który mam dziś Wam do polecenia właśnie z tej promocji, to kremowy róż. Jeżeli szukacie kremowego różu, no to ja Wam polecam przyjrzeć się właśnie tym różom z nam, z serii Smart Jelly. No to jest jeden z moich ulubionych róży. Już w tych pierwszych użyciach właśnie podczas testu mi się on spodobał. No tutaj już widać właśnie denko i często właśnie po niego sięgam. Są trzy różne kolory. Ja mam tutaj akurat 01 Pink Crush, no i świetnie mi się sprawdza. To, co Wam mogę też powiedzieć już, jutro będzie prawdopodobnie to na shortach, to to, że z tej serii pojawia się teraz na jesień bronzer i co prawda jeszcze w Rossmannach tych bronzerów nie ma, chyba że gdzieś wcześniej wyłożyli, ale na stronie nam są już one do zamówienia, więc zamówiłam, niedługo będzie właśnie test, tak samo jak tej nowej kolekcji Wibo i Lovely, także jeżeli czekacie, jesteście ciekawi tych kosmetyków, no to obserwujcie, u mnie się już niedługo te testy będą właśnie pojawiały, także nie zdziwcie się, jeżeli filmy będą się mieszać, dlatego że tło już niedługo będzie właśnie jesienne na tych nowych testach, a trochę filmów mam nagrane naprzód, więc gdzieś tam będzie się to tło mieszało jeszcze z tym starym, no bo gdzieś tam już kończy się wrzesień, także czas jesienne tło wprowadzić. Ale wracając właśnie do tego różu, no to bardzo lubię tę konsystencję, która, no czy ja wiem, czy ona jest galaretką, ona jest właśnie taka mięciutka, ale żeby była jakąś galaretką, no to niekoniecznie. To nie jest aż takie galaretkowe, to jest raczej takie właśnie kremowe, przyjemne. Więc tak wygląda ten słoczek. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, no to też możecie sobie zobaczyć. Zostawię Wam właśnie w przypiętym komentarzu link do tego testu. O, no zobaczcie, ile mi się już tutaj denka <laughs> pokazało. Także to jest jeden z lepszych róży moim zdaniem, które są dostępne teraz właśnie w Rossmannie. Nawet bardziej polubiłam te róże niż ten róż, niż róże z Eveline Wonder Match. Z Eveline też będą wszystkie testy, bo już czaję się na te najnowsze właśnie kosmetyki. Też Wam o nich opowiem na shortsach. Na shortsach będą też teraz newsy kosmetyczne, więc patrzcie, sprawdzajcie też tam, co się pojawia. I tam są też krótkie testy.
A róż wygląda w ten sposób. No uwielbiam, zresztą widać po zużyciu, że bardzo często sięgam właśnie po te róże. Też teraz są róże w sticku przecenione, znam. Też tutaj testowałam ten róż razem z tym różem, więc tam w filmie będziecie mieć i tamten produkt. Tamten produkt też Wam polecałam, chociaż wolę ten, ale jak ktoś woli produkty w sticku, no to te w sticku też są teraz w promocji i też Wam je polecam, bo też są bardzo przyjemne. Mi po prostu ta forma bardziej odpowiada, ale tamten też na pewno zużyję. No i ciekawa też jestem, czy nie wrócę, bo są przyjemne właśnie te produkty, chociaż dużo nowości się pojawia. No i tak to wygląda. Uwielbiam ten kolor i konsystencję. Czas na puder i puder jest to Stars from the Stars wersja Blur. Jest to sypki puder, który też właśnie tutaj testowałam i zobaczcie, że prawie nic mi już tutaj nie zostało. O, teraz będziecie widzieć puste opakowanie. Używam go praktycznie non-stop od testu i tak jak na początku wydawało mi się, że fajny jest ten puder, tak teraz tak się z nim polubiłam, tak lubię, jak on wygląda na twarzy, że jak zobaczyłam, jak mało mi go zostało, bo byłam jeszcze pewna, że trochę go mam, no to podejrzewam, że zamówię sobie albo pójdę i kupię, jak będzie właśnie dostępny jeszcze ten puder, bo bardzo mi on odpowiada. Pięknie matowi, pięknie utrzymuje właśnie makijaż, no i sebum w ryzach i też bardzo ładnie wygładza tę skórę. Także bardzo mi się on podoba. Według mnie, no on tutaj koloru nie zmienia. Wydaje mi się, że też nie bieli, że gdzieś tam dobrze się stapia z tą skórą. Ja sobie właśnie, jak widzicie, wtłaczam go gąbeczką, no i tak mi się on najlepiej sprawdza. Więc tutaj taki mały update właśnie po dłuższym czasie używania danego kosmetyku, że rzeczywiście ten kosmetyk na tyle mi się dobrze sprawdza, na tyle mi się spodobał, że będę do niego wracać. Świetnych kosmetyków jest bardzo dużo, ale takich, które tak niesamowicie polubię, no to nie jest aż tak dużo. Także tutaj kolejny kosmetyk, taki top of the top. Kolejny mój hit kosmetyczny. W sumie chyba wszystkie te produkty, które dzisiaj Wam pokażę, takie są, więc dosyć ciekawa promocja i dosyć ciekawy odcinek. Można spokojnie nazwać to moje hity kosmetyczne z drogerii. I jest to, moi drodzy, rozświetlacz ze Stars from the Stars. Myślę, że nikt się tutaj nie dziwi. Jest to rozświetlacz Moonkissed, ten kolor Apricot Champagne, czyli odcień 02. Jest też odcień 01. Tutaj oba te rozświetlacze macie porównane właśnie w filmie. Są też Dreamlightery w promocji teraz i je też uwielbiam. Ale tutaj, jeżeli chodzi o ten drugi odcień, ten odcień 02 właściwie, to tak strasznie go polubiłam, dlatego że to jest pierwszy taki ciepły rozświetlacz bez jakiejś bazy, który rzeczywiście jest turbo ciepły, że rzeczywiście widzę to złoto właściwie na twarzy, bo Dreamlighter w odcieniu 2 02 jest, moi drodzy, taki szampański bardziej, a tutaj jest, o widzicie, po prostu ciepły, a rzadko który rozświetlacz aż tak ciepło na mnie wygląda, a chciałam właśnie coś takiego. Jak coś jest właśnie bardzo ciepłe, to na mojej karnacji zazwyczaj Wcale nie jest ciepły, albo ma bardzo dużą plamę taką kolorystyczną, ma właśnie bazę kolorystyczną. O, zostawia plamę. A tutaj plamy nie ma, więc jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z tego rozświetlacza. Zobaczcie, że sporo też tego rozświetlacza już zużyłam. Tutaj już takie zagłębienie się robi, <laughs> więc szkoda, ale mam kolejną sztukę w zapasie, zostawiłam sobie właśnie ten kolor, no coś pięknego, coś po prostu pięknego, uwielbiam i polecam. Oczywiście, jeżeli szukacie właśnie czegoś ciepłego. A jeżeli szukacie czegoś szampańskiego, to spójrzcie sobie na odcień 01 tego Moonkissed. Macie też swatche właśnie w tamtym filmie. W tamtym filmie są też swatche Dreamlighterów, które też są teraz na promocji. Właśnie ta dwójka jest taka bardziej szampańska, a ta jedynka jest takim odpowiednikiem Fenty Beauty Diamond Bomb troszeczkę. Wiadomo, nie jest to 1 do 1, aczkolwiek to jest coś podobnego, dlatego że tam nie mamy bazy kolorystycznej, ale mamy drobinki. Więc jeżeli szukacie takiego drobinkowego rozświetlacza, który właśnie daje taki efekt drobinek, coś też typu Eveline Variete, no to sprawdźcie sobie właśnie ten Dreamlighter 01. Kolejny kosmetyk to nowość na rynku. Jest to ta mgiełka utrwalająca od L'Oreal. I ja ją testowałam już jakiś czas temu, bo dostałam ją w paczce PR-owej od Cocolity. Zanim jeszcze była właśnie dostępna w Rossmannie, to ona się pojawiła tam. I to jest mgiełka, która niby ma utrzymywać makijaż przez 36 godzin, sprawiać, że on się nie będzie transferował. No tylu godzin, no to wiadomo, tego nie testowałam, no bo to jest jednak za długo, żeby tyle makijaż trzymać na twarzy. Ale przetestowałam sobie ten kosmetyk między innymi na wakacjach. Już po tym teście, który widzieliście tutaj na kanale. I rzeczywiście ten makijaż się trzymał, pomimo tego, że gdzieś tam i deszcz mnie złapał i że było czasami gorąco i też ten makijaż no długo na tej twarzy był, czasami właśnie od rana do późnych godzin wieczornych, więc jak najbardziej to się wszystko trzymało. No i nawet ta skóra jakoś się mocno nie świeciła, nic się nie rozcierało, nie ścierało, więc bardzo byłam zadowolona z tego właśnie produktu. Także jeżeli szukacie jakiejś takiej mgiełki utrwalającej, takiej mocno utrwalającej, no to to będzie fajne. To jest taka forma lakieru wręcz. Ale z drugiej strony miałam kilka takich produktów tego typu, na przykład taki z Pierre René i tamten totalnie mnie dusił, ta skóra taka była lepka, no strasznie to wyglądało. A tutaj jest naprawdę fajnie. Jak na to, jaki ten produkt ma właściwości, to bardzo dobrze tutaj na tej skórze się go czuje. Właściwie się prawie go nie czuje już po wyschnięciu, także tutaj uważam, że ten produkt jest jednym z lepszych. Trzeba go wstrząsnąć i wydaje mi się, że tam w opisie, jak nagrywałam właśnie test, było, że te 3 sekundy tutaj w nazwie mówią nam to, że mamy przez 3 sekundy go nakładać i wtedy mamy mieć odpowiednią ilość, żeby właśnie dobrze zadziałał ten kosmetyk. Czy ja mierzę 3 sekundy? Niekoniecznie, ale też nie przesadzam z ilością tego produktu. Także zamykam oczy, no i z dosyć daleka sobie psikam. Mocno pachnie, chwilę niech sobie zastygnie.
No i tak to wygląda. To jest bardzo, bardzo malutka mgiełka. A ostatni produkt, bo to jest akurat produkt, to są sztuczne rzęsy, o które zawsze pytacie, co mam na oku, kiedy je mam. I ja o nich powtarzam i w komentarzach piszę, odpowiadam, a i tak często właśnie się pojawiają pytania, dlatego trzeba tutaj no, powtarzać, myślę, o tych właśnie rzęsach. Już też widzę, że jedna z Was, jak są pytania o te rzęsy, to też odpowiada, więc też kilka z Was rzeczywiście pamięta, które te rzęsy używam. I są to, słuchajcie, te połówki z Lovely. Tutaj mam opakowanie, które już używam, a tutaj mam nowe opakowanie, więc to są te połóweczki w fioletowym opakowaniu. One są teraz w promocji, tak samo jak rzęsy na całym pasku z tej serii. Tamtych jeszcze nie miałam, nie kupowałam, tam chyba są trzy różne rodzaje, no ale te mam sprawdzone. To są połówki, ale one są dosyć długie. Ja ich nie przycinam, bo mi to nie przeszkadza, że one się gdzieś tutaj mi zaczynają, ale możecie sobie je też przyciąć, no i wtedy będą się zaczynały na przykład odtąd. Czyli tak mniej więcej jak te połówki się zazwyczaj zaczynają. Ale tak jak mówię, mi ta długość odpowiada, więc zostawiam tak, jak jest. Już ta para jest trochę zużyta, więc będę musiała sobie wymienić i kończy mi się klej do rzęs, więc też muszę nowy otworzyć, ale mniej więcej różnica jest taka między właśnie okiem z przyklejoną tą połówką, a z okiem tylko z tuszem do rzęs. Jak widzicie, to oko od razu się tak otwiera, trochę bardziej robi się właśnie takie kocie, a z drugiej strony nie jest aż tak przytłoczone, jak nakładamy właśnie rzęsy na pasku tutaj całe, więc to też jest fajne. Zamówiłam też chyba wszystkie połówki, które są dostępne w Glam Shopie, bo skorzystałam z promocji, także też myślę, że na shortach zrobię Wam taki przegląd, no chyba że chcecie w formie filmu. Kupiłam też kilka kosmetyków z Glam Shopu, więc mogę zrobić taki film osobny w sumie z testem kosmetyków Glam Shopu, no i tam mogę poświęcić właśnie taką sekcję, gdzie te różne połówki poprzymierzamy. Więc dajcie znać, czy wolicie w jednym filmie z testem dołożyć właśnie te połóweczki tam, czy tylko na shortach. No a tak wyglądają te połówki już przyklejone po obu stronach. Także jak widzicie, tutaj tym razem same hity moje, same totalne moje ulubione kosmetyki, czy też właśnie produkty. Więc to jest coś, co totalnie Wam polecam, o ile coś z tej kategorii potrzebujecie. No bo jak nie potrzebujecie, to nie kupujcie, to trzeba powiedzieć, wiadomo, że nie ma co też gdzieś tam chomikować czegoś, jak nie potrzebujecie, można po prostu lepiej zainwestować pieniądze niż akurat w kosmetyki, które już macie na przykład. Więc warto to też powtórzyć czasami. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Czekam jak zawsze na Was w komentarzach. Dajcie znać, czy może kupiliście któryś z tych kosmetyków z mojego polecenia. Dajcie też znać, co kupiliście w ogóle na tej promocji. Ja tym razem nie kupiłam nic, no bo sporo mam tych rzeczy jeszcze do testowania, do nagrywania. No i kupiłam nową kolekcję właśnie, zamówiłam właściwie nową kolekcję Wibo, Lovely, nam, także z samej promocji tym razem nic nie potrzebowałam, no bo właśnie poczyniłam inne zakupy gdzie indziej. No i też ja właśnie nie zawsze kupuję coś na tej promocji, no bo też nie zawsze czegokolwiek potrzebuję. Więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i widzimy się już niedługo. Czekam na Was w komentarzach. Pa!